Dzień dobry, mam na imię Jakub, witam serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałem się zająć tematem alienacji rodzicielskiej. Co to jest alienacja rodzicielska? Definicja mówi, że alienacja rodzicielska to jest zespół działań, taktyk i manipulacji, jakie alienujący rodzic, tak zwany alienator, bądź częściej alienatorka, stosuje na swoim dziecku, które jest określane jako dziecko alienowane. Po co alienatorka to robi? Jedynym celem alienatorki jest to, żeby dziecko utraciło jakikolwiek kontakt i jakąkolwiek więź z alienowanym ojcem. Powtórzę jeszcze raz. Jedynym celem alienatorki jest to, żeby dziecko, alienowane dziecko utraciło jakikolwiek kontakt i utraciło jakąkolwiek emocjonalną więź z alienowanym ojcem. Ja będę tutaj częściej używać określenia alienatorka i alienowany ojciec z tego powodu, że system prawny w Polsce jest tak skonstruowany, że po rozpadzie związku, po rozwodzie dzieci najczęściej pozostają przy matce, która najczęściej jest określana jako rodzic pierwszoplanowy. Natomiast ojciec, który ma ustalone widzenia lub kontakty z dzieckiem, jest określany jako rodzic drugoplanowy. I ponieważ w Polsce w około trzech procent przypadków w wyniku rozwodów y, dzieci przydzielone są jak gdyby w cudzysłowie do ojca, czyli zamieszkują z ojcem. Y, W związku z tym alienacja rodzicielska y, bardziej uderza w ojców. Krótko mówiąc, ojcowie są tą grupą najczęściej alienowaną lub alienowaną w większości. Natomiast alienatorkami są najczęściej matki. Aczkolwiek muszę przyznać, że alienacja rodzicielska nie zna płci, nie zna granic, nie zna rasy, nie, nie, nie zna wiary. I jest to zjawisko zaobserwowane na całym świecie. Nie tylko w Polsce, na całym świecie. Zjawiskiem alienacji rodzicielskiej, ponieważ jest to zjawisko, które, które, którego temat staje się coraz bardziej powszechny i nagłaśniany, zajął się pod koniec ubiegłego wieku doktor Richard Gardner i on e, e, przebadał dzieci, które były alienowane, e, przebadał rodziców, e, którzy alienowali, e, wyodrębnił techniki alienacji oraz e, wyodrębnił e, tak zwany syndrom e, dziecka alienowanego lub syndrom alienacji rodzicielskiej. Po angielsku pewnie spotkaliście się albo spotkacie się z takim określeniem jak P A S, czyli Parental Alienation Syndrome, czyli syndrom alienacji rodzicielskiej.
Tak więc zakładam, że jeżeli oglądasz ten odcinek, to najprawdopodobniej jesteś byłym mężem, byłym partnerem, jesteś ojcem i układ wygląda w ten sposób, że alienowane dziecko, z którym starasz się utrzymać albo uzyskać kontakty, alienowane dziecko mieszka z alienatorem, czyli z twoją byłą partnerką, maćką, matką dziecka, określanej jako alienatorka. Czyli to ten układ wygląda tak. Alienowane dziecko mieszka z alienatorką i jest alienowany ojciec, który stara się e, utrzymać kontakty i utrzymać emocjonalną więź e, dziecka z nim, ponieważ ten ojciec przez cały czas kocha dziecko, tak? Tutaj e, całą robotę alienatorka odwala, żeby dziecko przestało kochać ojca. E, I alienatorki do tego celu używają różnorakich technik. Im się wydaje, że one są bardzo sprytne, bardzo kreatywne, bardzo inteligentne, bardzo cwane, przebiegłe, że nikt nie zorientuje się, o co chodzi. E, bardzo często ubierają to, że oczywiście robią to dla dobra dziecka, e, w imię miłości do dziecka, e, chociaż z miłością nie ma to nic wspólnego, nic, absolutnie nic. E, ale o tym później. I stosują różne techniki, ponieważ myślą, że są kreatywne, ale nie są, nic bardziej mylnego. I tak jak wspomniałem, psycholodzy amerykańscy i doktor Richard Garnell wyodrębnili siedemnaście technik, jakie stosują alienatorzy, alienatorki, żeby wyalienować swoje dzieci od rodziców alienowanych. E, omówię te techniki później i także w następnych odcinkach. Muszę przyznać, że oprócz tych siedemnastu technik los zesłał, sprezentował alienatorkom kolejną technikę. Ta technika to ma nazwę koronawirus i to jest plaga, która rozprzestrzeniła się na całym świecie. Krótko mówiąc, alienatorki od kilku miesięcy, od początku praktycznie dwa tysiące dwudziestego roku, nie zezwalają na kontakty alienowanych ojców z dziećmi, twierdząc, że działają w imię dobra dziecka, nie chcą, żeby dziecko się zaraziło i zachorowało. Rozumiem to. Aczkolwiek wygląda to jest takie trochę, tak zalatuje hipokryzją, może nawet nie trochę, tylko bardzo, bo, bo dzieci oczywiście mogą się zarazić od ojca, natomiast matki są w jakiś sposób przez koronawirusa omijane, mimo że spotykają się z innymi osobami, chodzą do pracy, więc od, od matki dzieci się jakoś nie mogą zarazić. Jedynymi osobami, od którymi mogą się zarazić wyalienowane dzieci, są ojcowie. W związku z tym dla dobra dziecka yy, dzieci są alienowane od ojców, są izolowane od ojców, yy, po to, żeby były zdrowe. Tak? Yy. No oczywiście wszyscy wyczuli tutaj sarkazm, mam nadzieję. Yy.
Żeby, żeby zaistniało zjawisko alienacji rodzicielskiej, to muszą być spełnione dwa warunki. Przede wszystkim dziecko musi być e, odizolowane, odseparowane fizycznie od alienowanego ojca. I tutaj mówię o nieudzielaniu zgody na kontakty, na różnych technikach polegających na tym, że dziecko w cudowny sposób akurat w tym okresie, kiedy ma się spotkać z ojcem, choruje albo ma jakieś ważne wydarzenia w szkole, albo jakieś ważne urodziny, ważne spotkania, wyjścia i tak dalej. Aku-, akurat w tym czasie. Dzieci mogą mieć blokowane komunikatory po to, żeby nie mogły się kontaktować z alienowanym ojcem. I tutaj mówimy o takim fizycznym odcięciu alienowanego dziecka od alienowanego ojca. Po to, żeby dziecko fizycznie nie widziało się z ojcem. I drugi warunek, który musi być spełniony w alienacji rodzicielskiej, to jest to, to jest taka psychiczna manipulacja na dziecku. Dziecku nie można powiedzieć: przestań kochać tatę, nie dzwoń do niego nie, i nie spotykaj się, tak? Bo to by było zbyt proste. Bo to już nawet, nie wiem, dziecko, które miałoby dziesięć dwanaście lat albo mniej, by zastanawiało się, o, o co tutaj chodzi, tak? W związku z tym tutaj dziecko jest poddawane takiemu praniu mózgu i tutaj jest potrzebny czynnik czasu, bo to nie ma tak, że dziecko przestanie cię kochać z dnia na dzień, że wczoraj cię kochało, a dzisiaj nie, tak? W związku z tym dziecku będą serwowane informacje, będzie sączony taki jad, takie śmieci do głowy na twój temat w różnorakiej formie. To mogło być proste i w zasadzie takie dosyć oczywiste, byłoby takie jawne. One mogą, te komunikaty, być w takiej zaowalowanej formie i bardzo często w takiej formie są. Natomiast musi to mieć taki, musi to być ciągle, tutaj musi być czynnik czasu, tak? Tak, tak jak woda drąży skałę nie siłą uderzenia, a częstością padania. W związku z tym te krople w ten mózg dziecka, ten, ten cały syf na twój temat, ten, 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 ten cały jad, ta cała niechęć i nienawiść twojej ekspartnerki do ciebie jest przerzucana na dziecko. I celem alienatorki jest to, żeby dziecko też cię nienawidziło, nie lubiło, nie akceptowało, żeby cię wykreśliło z życia, tak? E, jeszcze jak byliście razem w związku, to, to był taki trójkąt, że byłeś ty, przepraszam, ty, partnerka i dziecko. I, i, i tworzyliście jedność, tak? Dziecko, dziecko się trzymało i twojej partnerki, i ciebie. Z jakichś przyczyn, nie analizuję teraz i nie mnie oceniać, twój związek z partnerką się rozpadł. Eee, Coś się stało, coś nie zatrybiło, coś, coś się skończyło i wasz związek się rozpadł. Ale to wasz związek się rozpadł, nie związek twój z dziecka, bo ty cały czas masz emocjonalną więź i to, że nie kochasz partnerki albo to, że nie kochasz partnera, nie oznacza, że przestałeś kochać dziecko. Abstrahuję od tych ojców, którzy, <clears throat> przepraszam, e, odchodzą od swych partnerek i nie interesują się swoimi dziećmi, krzyżyk na drogę dla nich, tak? E, ja, jeżeli oglądasz ten film, to rozumiem, że jesteś alienowanym ojcem, kochasz swoje dzieci, e, chcesz mieć kontakt z nimi. Jedyna więź, która się urwała, taka emocjonalna więź, to jest twoja, e, z twoją partnerką i tak jak mówię, nie wnikam, e, o co poszło e, i co tam między wami było. W każdym razie dziecko, mimo że się rozpadł ten bok, czyli między tobą a partnerką, dziecko na pewno to przeżyło, bo dziecko pewnie było świadkiem wielu kłótni i, e, i różnych innych mniejszych, mniej przyjemnych e, rzeczy. To zależy, jak bardzo się afiszowaliście z tym. Niemniej jednak ten, ten bok twój i dziecka, i ten bok twojej ekspartnerki i dziecka, ta miłość dziecka jest przez cały czas taka sama. Ona była, ona jest mocna. E, dzieci z założenia mają zakodowaną miłość do rodziców, taką, taką bezwarunkową, ufają im. E, I tak samo powinno być też w drugą stronę, tak? Miłość rodziców do dziecka powinna być bezwarunkowa. I dlatego jeżeli słyszę, że alienatorki mówią, że one robią to dla dobra dziecka, czyli dla dobra dziecka chcą przerwać tę więź, która łączy dziecko z ojcem, że to w ramach miłości, w ramach ochrony dziecka, w, lam-, w ramach zdrowia, to, yy, to przyznam się, że jest to chore. Żaden zdrowy człowiek, żaden zdrowy rodzic, zarówno ojciec, jak i matka, nie sieje nienawiści do swojego dziecka, w umysł swojego dziecka w stosunku do drugiego partnera. Te sprawy powinny być między wami. Dziecko nie powinno być partnerem, kolegą do wyrzucania całego syfu i całego jadu na ekspartnera i, i, i tego, co było w waszym związku. E, dziecko to jest dziecko, ono ma dzieciństwo swoje i nie powinno nagle przeskakiwać etapu o dwadzieścia lat w górę, tak? E, je-, je-, jeżeli masz jakiś problem, je-, jeżeli przez cały czas cię, cię coś gryzie, jeżeli czujesz taką niechęć do swojego partnera, i mówię tutaj do alienowanych ojców, e, i do alienatorek, to znajdź sobie kolegę, znajdź sobie koleżankę, znajdź psychologa i z nim to omawiaj. Dziecko trzymaj od tego z dala. Dziecko jest dzieckiem, ono i tak przeszło wiele i, yy, i wiele wycierpiało, mimo że na zewnątrz może starać się, się yy, pokazać, że jakoś się trzyma.
E, natomiast tutaj mm, alienatorka chce odciąć ten bok, który łączy cię z dzieckiem. Chce odciąć tę emocjonalną więź. E, ty już partnerki możesz nie kochać, e, natomiast przez cały czas kochasz dziecko. E, I alienatorki wiedzą, że jedynym twoim słabym punktem, jedyną bronią, którą mają, żeby, żeby ci dowalić, bo tak jak mówię, jesteś targeted parent, czyli rodzicem, którego alienator, alienatorka wzięła sobie na cel. Ty, ty jesteś jej celem. Celem jest to, żeby cię po prostu zniszczyć. Najchętniej to by pewnie jej pasowało, jakbyś totalnie zniknął z, z życia. Nie, nie mówię o tym, żebyś, nie wiem, wpadł pod pociąg albo autobus cię potrącił, bo tutaj no, no już o, o tak, takich już e, skrajnych przypadkach. Natomiast najchętniej by widziała, jakbyś z jej życia zniknął, czyli z życia dzieci także. E, no niemniej potrzeba jednak trochę tutaj mm, dojrzałości, że to, co się skończyło między wami, nie oznacza, że skończyło się między tobą a dziećmi. I między twoją partnerką, alienatorką także, a dziećmi, tak? Bo to nie oznacza. E, absolutnie odradzam to, że e, na sto procent alienatorka sieje ten jad i, i ten cały syf w głowę dziecka, tak? Jeżeli masz spotkania z dzieckiem, a najczęściej masz dwa weekendy w miesiącu, czyli de facto jakby to policzyć, to ty masz cztery dni w miesiącu, a alienatorce pozostaje następne dwadzieścia siedem. Tak? Więc absolutnie nie polecam, nie rekomenduję i całkowicie odradzam to, żeby wykorzystywać te cztery dni na to, żeby w ramach jakiegoś rewanżu albo zemsty siać do dziecka głowy złe rzeczy, ten cały syf, ten cały jad na temat alienatorki. Chociaż ja wiem, że jest to trudne, że czasami to aż się ciśnie, bo, bo dziecko może powiedzieć taką rzecz i ty mówisz, albo myślisz sobie, rany gościa, przecież to było całkowicie inaczej, ale absolutnie odradzam to. E, nie zniżaj się do poziomu alienatorki. E, dziecko żyje w tym momencie w takim obszarze bardzo wielu zakazów i nakazów. E, natomiast dobrze byłoby, żeby przynajmniej te kilka dni w miesiącu, które ma z tobą, e, mogło spędzić jak gdyby w takim luzie, <coughs> przepraszam, w takim luzie umysłowym, a nie tylko się martwić, e, nie tylko stać sztywno, co powie, czy powiedziało dobrze, co wtedy ten rodzic o mnie będzie myślał i tak dalej. Ono ma kojarzyć ciebie z autentyczną miłością, nie z miłością alienatorki, która jest bardzo samolubna i bardzo narcystyczna. Ono ma cię kojarzyć z twoją miłością prawdziwą, czystą miłością. Miłością ojca do dziecka, ojca do córki, matki do syna, matki do córki.
Tak jak wspomniałem, alienator kocha dziecko, on kocha dziecko, tylko jest to miłość taka samolubna i narcystyczna, tak? Ona polega na tym, że y, dziecko, dziecko może kochać, mm, może kochać, ale pod warunkiem, że będzie kochać tylko alienatora. Dziecko będzie spełniać oczekiwania alienatora, jeżeli dziecko będzie czuć do rodzica alienowanego to, co czuje do niego alienator, tak? Jeżeli alienatorka nie cierpi swojego ex, to dziecko też ma go nie cierpieć, bo ja go nie cierpię. Ja go nie cierpię, on jest zły i ty też masz go nie cierpieć, bo to jest zły człowiek, to jest zła matka, to jest cudzołożnica. Tak, spotkałem się z takim też określeniem, jak rozmawiałem z jedną alienowaną matką, tak? Więc dziecko, które miało siedem czy osiem lat, nagle użyło słowa: ty jesteś cudzołożnica. No, zastanówmy się, czy dziecko przede wszystkim zna to słowo, a jeżeli zna, to skąd? I kiedy je usłyszało, tak? Więc dziecko, mieszkając z alienatorem, jest w takim trybie takiej ciągłej kontroli. I alienator właśnie manipulując i kontrolując dziecko, ustawia je w odpowiedni sposób w stosunku do rodzica alienowanego. Psycholodzy amerykańscy określili alienację rodzicielską i tę całą manipulację, i tę całą grę alienatora e, jako bardzo wyrafinowaną i perfidną przemoc psychiczną na dziecku. E, bardzo często porównywalną lub nawet określaną jako gorsza niż przemoc fizyczna lub seksualna. I tak jak mówię, alienatorzy bardzo często też przez psychologów są określani jako terminatorzy, bo oni to są jak klony, jak, jakby wyszli z jednej taśmy produkcyjnej. Oni mają jeden cel i to nie jest ważne, ile osób przy tym zginie, jak oni będą szli do tego celu. Ty jesteś tym celem, tak? Ty, żeby cię zniszczyć i żeby dziecko odciąć od ciebie. Ponieważ alienatorzy wiedzą, że jedynym twoim słabym punktem jest twoja miłość do dziecka, bo ty nie kochasz już alienatorki. Ona już jest ci obojętna, albo ten alienator jest ci obojętny, tak? Ale w nich jeszcze tkwi ta, ten żal, ta nienawiść, ta złość e, z różnych przyczyn. To może być sprzed pięciu lat, dziesięciu, piętnastu, ale to w nich siedzi. I teraz mają szansę, żeby ci dowalić. Jedynym sposobem, jedyną bronią w ich rękach e, jest nieświadome dziecko. I one będą, one będą tego dziecka używać. Będą oczywiście używać w ten sposób, że dziecko będzie myślało, że to jest jego wybór, jego decyzja, że ono ma wolną wolę. Zakładam, że pewnie nieraz usłyszałeś taki tekst. Jest to klasyka wśród alienowanych dzieci.
E, I ponieważ wiedzą, że jedynym twoim słabym punktem jest to dziecko, dlatego tym dzieckiem będą w ciebie uderzać. I to nie ma nic wspólnego z miłością, z ochroną dziecka, e, z dobrem dziecka, żeby było zdrowe. Nie. To ma być zaspokojenie narcystycznych potrzeb alienatora do kontroli i do tego, że dziecko, że jedyną osobą, którą, którą może kochać dziecko, jest alienator. I to jest cała gra alienatora. Teoretycznie e, alienator mógłby, czy alienatorka mogłaby przecież uniknąć tej całej bezsensownej wojny, tak? Bo, bo to jest, dla alienatora to jest pole bitwy, ale alienator, alienatorka się na, na tym polu bitwy fantastycznie czuje, e, bo ma takie poczucie kontroli, poczucie kontroli nad dzieckiem, poczucie kontroli nad tobą. E, I to jest takie pompowanie ego alienatora. E, bo przecież można byłoby prościej, tak? Z tych trzydziestu jeden dni, które ma miesiąc, dać te cztery e, i powiedzieć spoko, spędź, spędź sobie z nim te cztery dni, e, a ja sobie w tym czasie gdzieś wyjadę. Albo będę miała dwa wolne weekendy, albo ja będę miał dwa wolne weekendy, a ty, moja była żono, nie, nie, nie wiem jak, jak się tam odzywacie, e, do siebie, e, spędź z dzieckiem ten, ten, ten czas. E, Przyznam się, że dla mnie wzorem znam małżeństwo takie, które rozstało się w dosyć takich, dosyć ostrych okolicznościach. Oni mają wspólną córkę. I to jest małżeństwo, które dla mnie jest wzorem, ponieważ tam nie zauważyłem absolutnie alienacji rodzicielskiej ze strony matki. Córka pozostała przy matce. Ojciec, mimo że chyba tam były ustalone jakieś kontakty, może wręcz przychodzić, kiedy chce. Nawet było tak, że ta para, którą znam i byli po rozwodzie, ten były mąż był w domu tak często, że ja nawet w pewnej chwili stwierdziłem, że wy to się chyba zejdziecie za jakiś czas. No ale ona powiedziała, że nie, więc tutaj widać było, że jest, przepraszam, sprawa postawiona jasno, że nic między nimi nie ma. Natomiast uważam, że fantastycznie opiekowali się swoją córką, on ją brał, kupował jej różne rzeczy, urządzał jej pokój. Ona jak chciała gdzieś wyjść albo wyjechać, to on, on, on się nią zajął. Więc, więc można, tak? Ale dla alienatora to chyba byłby dla alienatorki zbyt, zbyt duży spokój, żeby przez cztery dni, bo to mogłoby się zamknąć. Cztery dni masz, pół wakacji, święta i idziemy dalej, tak? Alienatorki mogą się też obawiać mimo wszystko, że ty będziesz wykorzystywać te cztery dni na to, żeby zniszczyć jej wizerunek, bo ona twój wizerunek niszczy, tego możesz być pewien. I to niszczy konsekwentnie, brutalnie, tutaj nie ma żadnej gry fair play, tutaj jest przedstawianie faktów, tutaj są też kłamstwa na, na twój temat, przedstawianie faktów w niekorzystnym świetle dla ciebie albo części faktów.
I, i nie możesz spodziewać się tutaj, tak jak mówię, jakiejś gry fair play. I to nie jest ważne, że rok temu byłeś dobrym ojcem i się opiekowałeś dziećmi, odbierałeś z przedszkola, chodziłeś do szkoły, wyjeżdżałeś na wakacje, karmiłeś. Nie jest ważne, że byłaś dobrą matką, mąż pracował bardzo długo, a ty zajmowałaś się dziećmi. Wtedy potrafiłaś się zająć dziećmi. Wtedy potrafiłeś spędzać z, z dziećmi czas. W tej chwili zakładam, jesteś ojcem nieodpowiedzialnym, nie znasz się, dzieci przy tobie chodzą głodne. Dzieci nie mają się w co ubrać, a jeżeli są ubrane, to są źle ubrane, tak? Mogą być źle ubrane, to równie dobrze mogą być za gorąco ubrane albo za zimno ubrane. Skarpetki mogą być za długie albo za krótkie. Jak kichniesz, to jak dziecko kichnie, no to pewnie nie dbałeś i zawiało. Spektrum oskarżeń w twoją stronę może być ogromne, natomiast to, czego możesz być pewien, zawsze winien będziesz ty. Zawsze. Na tym kończę krótki wstęp do alienacji ro- rodzicielskiej. Jeżeli odpowiadała Ci ta treść i chciałbyś jeszcze posłuchać więcej, to będę bardzo wdzięczny za łapkę w górę i wciśnięcie przycisku subskrybuj razem z dzwonkiem. Jeżeli chciałbyś się podzielić swoją historią razem z innymi, to napisz do mnie na mail albo w komentarzu. Mail znajdziesz pod filmem w opisie. Tymczasem ja się z Wami żegnam, życzę Wam szczęścia, wytrwałości i powodzenia. Trzymajcie się.